Ośrodek wypoczynkowy Cztery Korty. Telefon pięćdziesiąt dwa trzydzieści trzy czterdzieści zero siedemdziesiąt cztery pięćdziesiąt dwa trzydzieści dziewięć pięćset zero zero. Ośrodek Cztery Korty, wcześniejsza nazwa Borowiak, położony w miejscowości Borach Tucholskich na terenie lasu mieszanego, ogrodzony i przylegający do jeziora o pierwszej klasie czystości wody. Na terenie ośrodka znajdują się parking, place zabaw dla dzieci oraz kawiarnia i sklepik przemysłowo-handlowy. Do dyspozycji gości również bilard, suszarnia grzybów. Tuż przy ośrodku znajduje się oraz wypożyczalnia sprzętu sportowego, kajaki, rowery wodne, łodzie wiosłowe, deski surfingowe i turystycznego, rowery górskie i turystyczne, piłki, leżaki, grille. Na terenie ośrodka w odległości pięćdziesięciu metrów od obiektu znajduje się nowy kompleks boisk sportowych. Boisko wielofunkcyjne o nawierzchni ze sztucznej trawy trzydzieści pięć na sześćdziesiąt metrów, na którym mieszczą się cztery pełnowymiarowe korty tenisowe, alternatywnie dwa boiska do siatkówki lub po wyjęciu słupków całe może służyć do treningu piłkarzy w obuwiu halowym. siedemdziesiąt na sto pięć metrów, z dużymi bramkami, treningowe trawiaste dwadzieścia na pięćdziesiąt metrów, boiska bezwietrzne, osłonięte ze wszystkich stron, udostępniane dla uczestników obozów nieodpłatnie. Na boisku zamontowane są łapacze piłek z siatek o wysokości pięć metrów. Zapewniamy małe oraz duże przenośne bramki aluminiowe, cztery rodzaje, od rozmiarów unihokejowych do pełnowymiarowych, wszystkie z zabezpieczeniem przed przewracaniem, płotki przestawne, drobny sprzęt treningowy. Boisko piaszczyste o wymiarach dwadzieścia na pięćdziesiąt metrów. W ośrodku dostępna jest sauna i siłownia, które zmodernizowano i doposażono. Nowość. Outdoor fitness, siłownia na świeżym powietrzu. Zewnętrzna siłownia w ośrodkach Zacisze i Cztery Korty to doskonałe miejsce rekreacji, która stwarza możliwość aktywnego wypoczynku i rehabilitacji. Sprzęt jest zaprojektowany dla dzieci, dorosłych, jak i osób niepełnosprawnych. Wszystkie urządzenia wykonane są w oparciu o normy P N M tysiąc sto siedemdziesiąt sześć jeden, dwa tysiące osiem, co potwierdza posiadany certyfikat. Opis miejsc noclegowych. Domki z aneksem kuchennym dwa trzy os, dwa pokoje, łazienka, lodówka, czajnik elektryczny, grzejnik elektryczny, meble ogrodowe, T V. Domki bez aneksu dwa trzy os, murowane, łazienka, telewizor, lodówka, grzejnik elektryczny, meble ogrodowe. Pokoje w pawilonie dwa, trzy, cztery os, z łazienkami. Stołówka. Hol, pawilon. Rekomendacje.